Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam do wysłuchania Ewangelii na dwudziestą szóstą niedzielę zwykłą w roku liturgicznym. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Żył pewien człowiek bogaty, który ubierał się w purpurę i bisior i dzień w dzień ucztował wystawnie. U bramy jego pałacu leżał żebrak pokryty wrzodami imieniem Łazarz. Pragnął on nasycić się odpadkami ze stołu bogacza, a także psy przychodziły i lizały jego wrzody. Umarł żebrak i aniołowie zanieśli go na łono Abrahama. Umarł także bogacz i został pogrzebany. Gdy cierpiąc męki w otchłani podniósł oczy i ujrzał z daleka Abrahama i Łazarza na jego łonie, zawołał: Ojcze Abrahamie, ulituj się nade mną i przyślij Łazarza, aby koniec swego palca umoczył w wodzie i ochłodził mój język, bo strasznie cierpię w tym płomieniu. Lecz Abraham odrzekł: Wspomnij, synu, że za życia otrzymałeś swoje dobra, a Łazarz w podobny sposób niedolę. Teraz on tu doznaje pociechy, a ty męki cierpisz. A ponadto między nami a wami zionie ogromna przepaść. Także nikt, choćby chciał, stąd do was przejść nie może, ani stamtąd nie przedostaje się do nas. Tamten rzekł: Proszę cię więc, ojcze, poślij go do domu mojego ojca. Mam bowiem pięciu braci. Niech ich ostrzeże, żeby i oni nie przyszli na to miejsce męki. Lecz Abraham odparł: Mają Mojżesza i proroków, niechże ich słuchają. Nie, ojcze Abrahamie, odrzekł tamten, lecz gdyby ktoś z umarłych poszedł do nich, to się nawrócą. Odpowiedział mu: Jeśli Mojżesza i proroków nie słuchają, to choćby ktoś z umarłych powstał, nie uwierzą. Oto słowo Pańskie. Cały czas jesteśmy w tej połowie marszruty z Galilei do Jerozolimy. I tak jak tydzień temu mieliśmy Ewangelię, która ma, o, miała obrazować największe z przykazań, przykazanie miłości, tak i dzisiaj. Dalej, można by powiedzieć, jesteśmy w tym samym temacie. Dalej dostajemy drugą, konkretną przypowieść, która ma uzmysłowić słuchaczowi, czym jest miłość drugiego. Oto mamy dwóch ludzi. Obaj są Żydami. Skąd o tym wiadomo, że obaj są Żydami? No, chociażby z faktu, że jeden, ten bogacz, yy, mówi, że jest synem Abrahama. Ojcze Abrahamie, mówi, zwraca się. To tylko Izraelici mówili w ten sposób, ojcze Abrahamie. Ten człowiek jest na pewno bogaty. Opis jego pokazuje na wielkie bogactwo. Ubrany w purpurę. Purpura, materiał, który był farbowany ze sproszkowanych specjalnych muszli, które dawały, dawały barwę, który był bardzo drogi. Tak samo bisior, to, to jedwab bardzo delikatny, sprowadzany najczęściej z Egiptu. Mówiono nawet o bisiorze, że to materiał tkany mgłą, bardzo, bardzo, bardzo drogi. Uczty dzień w dzień. To wszystko jest obrazem wielkiego bogactwa tego, tego człowieka. A z drugiej strony jest człowiek bardzo ubogi. Łazarz, jego imię Eliezar, Łazarz, el, hebrajskie Eliezar, znaczy Bóg jest moim wspomożycielem. Imię bardzo konkretne, hebrajskie Eliezar. Można by powiedzieć, że ludzie, którzy przecież należą do tego samego narodu, są braćmi. Braćmi według narodu, a nade wszystko braćmi według religii. A jednak, a jednak jeden nie jest w stanie zobaczyć drugiego. Ma oczy na uwięzi. Jest zwrócony tylko tak naprawdę na siebie samego. Nie widzi, że obok jest ktoś, kto tak naprawdę potrzebuje jego spojrzenia, jego zainteresowania i konkretnie jego pomocy. Bogacz jest tym, który jest zapatrzony w samego siebie. To jest obraz pychy. To jest obraz tak naprawdę egoizmu. On nie widzi nic. I dramat jest też na czym polega, że po śmierci obaj przecież umierają. Bogacz wspomniany nawet, że miał pogrzeb. Musiał mieć uroczysty pogrzeb. Łazarz, może nikt o nim nawet nie wspomniał. Ale po śmierci nic się nie zmienia w postawie bogacza. Kiedy on widzi Abrahama i Łazarza, nie ma żadnej refleksji u niego. On dalej jest zapatrzony w siebie. I wręcz można by powiedzieć, nakazuje, jakby chciał nakazywać Abrahamowi, poślij, poślij tego Łazarza, niech on y, umoczy palec w wodzie i tu mi da y, na język, żebym do, dostał trochę ulgi w cierpieniu. Tam nie ma, ojcze, przebacz, byłem ślepy, byłem, nic nie widziałem, nie widziałem drugiego człowieka, nie widziałem mojego brata. Nie, on dalej tak naprawdę jest zapatrzony w siebie. I to jest bardzo konkretna nauka dzisiaj dla ciebie, dla mnie, bo bardzo jasny i konkretny sposób jest pokazane.
Że to nie jest tak, że ty po śmierci zobaczysz Pana Boga i nagle zmieni się wszystko yy, i nagle postanowisz, o teraz to widzę, jaki Pan Bóg jest dobry, no to teraz to chcę być zbawiony. To, co jest za życia, tak naprawdę konsekwencje będą także po śmierci. To nie jest tak, że ty się nagle zmienisz, bo zobaczysz, jaki Bóg jest wspaniały, cudowny. Nie. To, co jest tu, to naprawdę przenika nas całkowicie, sprawia, że i po śmierci będziemy tacy. Jeżeli dzisiaj nie wybierasz Boga, to i po śmierci nagle nie będziesz mógł Go wybrać. Dalej twoje serce będzie skierowane tylko na, wyłącznie na siebie samego. Dlatego tu jesteśmy zaproszeni, ty i ja jesteś zaproszony, aby, aby widzieć tego drugiego, który jest obok nas, aby kierować się w swoim życiu przykazaniem miłości. Jeżeli teraz nie otworzysz swojego serca na miłość, to to serce będzie już cały czas zamknięte. Na, do, do końca wszechświata i jeszcze dłużej. Na wieczność. I stąd będzie konsekwencja odrzucenia Boga. Też y, bardzo konkretna jest końcówka tej Ewangelii, kiedy y, bogacz prosi y, Abrahama, aby ten posłał Łazarza do jego braci. No wtedy to wtedy to oni się nawrócą. I to jest bardzo konkretne słowo skierowane dzisiaj do ciebie i do mnie. To nie jest tak, że jakieś wielkie wydarzenia, spektakularne objawienia zmieniają człowieka. Wyraźnie Abraham odpowiada: mają Mojżesza i proroków. Niech ich słuchają. Wiara rodzi się ze słuchania. Nie z czegoś spektakularnego, ale po prostu ze słuchania, przepowiadania dobrej nowiny. Jak często jesteśmy zaproszeni, aby słuchać to przepowiadanie, słuchać dobrą nowinę. Jak bardzo często tak naprawdę, chociaż mamy uszy, nie słyszymy. Niby słuchamy, a nie słyszymy. Często wpada jednym, wypada drugim uchem. Jak bardzo trudno nam słuchać tego przepowiadania, tej dobrej nowiny. A od tego przecież wszystko zależy. Do tego jesteś, ty i ja jesteśmy zaproszeni, by mieć uszy otwarte. Dzięki temu będziemy wchodzić w nawrócenie. Wchodząc w nawrócenie, będziemy mogli realizować przykazanie miłości. Kochać drugiego, widzieć go, że jest obok nas. To oto paszport, oto bilet do nieba.